Menu Start Windows jedenaście. Jeżeli ktoś nie może się przyzwyczaić do menu Start na środku, może je przenieść z powrotem na lewą stronę. W tym celu klikamy Menu Start, wybieramy koło zębate, czyli ustawienia, następnie personalizacja, pasek zadań, zachowania paska zadań i w tym miejscu przełączamy się do opcji po lewej. W tym momencie menu znalazło się ponownie po lewej stronie ekranu. W Windows jedenaście nie można już rozgrupować ikon aktywnych aplikacji. Można sobie z tym poradzić w ten sposób, że w tym miejscu przełączymy się na opcję pasek zadań, tam gdzie jest otwarte okno. W tym momencie ikona będzie się pojawiała na tym ekranie, na którym pracujemy. Czyli jak będziemy mieli na przykład dwa dokumenty Worda, jeden na jednym ekranie, drugi na drugim, to odpowiednie ikony znajdą się na dwóch różnych ekranach. Zmiana koloru menu Start. Chcąc zmienić kolor menu Start, mogę kliknąć na pulpicie prawym przyciskiem myszy, wybrać Personalizuj, odszukać opcję kolory. W tym miejscu mogę wybrać własny kolor wiodący, a następnie wybrać opcję Pokaż kolor wiodący na przycisku Start i pasku zadań. Włączam. Pasek zadań zmienił się i menu Start także. Oczywiście możemy to zmienić albo powrócić do stanu początkowego, wyłączając tę opcję. Pozostają elementy w kolorze wiodącym, zatem można też wybrać bardziej odpowiedni. Ustawienia menu Start Windows jedenaście. Otwieram menu Start, klikam tutaj prawym przyciskiem myszy i wybieram ustawienia menu Start. Tu w zależności od potrzeb wybieram odpowiadający mi układ. Poniżej decyduję, co będzie wyświetlane pod ikonami aplikacji, czyli ostatnio dodane aplikacje, najczęściej używane aplikacje, czy też ostatnio otwierane elementy. Poniżej w opcji foldery wybieram, które foldery będą wyświetlane w dolnej części menu Start.
Dodawanie ikon do menu Start. Wybieram wszystkie aplikacje, odnajduję dowolną aplikację, klikam prawym przyciskiem myszy i wybieram przypnij do obszaru startowego. Wstecz. Aplikacja pojawiła się w menu. Teraz mogę ją na przykład przesunąć w inne miejsce albo klikając prawym odpiąć od obszaru startowego. Jeżeli jakiś program nie pojawia się w menu Start, klikam w polu Wyszukaj, wpisuję jego nazwę. Gdy program pojawił się, klikam w tym miejscu przypnij do obszaru startowego, albo także mogę przypiąć do paska zadań w tym miejscu. Sprawdźmy. Firefox pojawił się. Tworzenie folderów w menu Start. Jeżeli złapię ikonkę jednej aplikacji i przeciągnę jedną na drugą, powstaje folder. Kolejną. Jeżeli kliknę na folderze, mogę zmienić jego nazwę. Można także usuwać ikony z folderu. Łapię ikonę, przeciągam. Jeszcze raz przeciągam. W tym momencie folder został usunięty. Skróty do stron internetowych w menu Start Windows jedenaście. Wybieram stronę internetową, łapię w tym miejscu, przeciągam na pulpit, tworzę skrót do strony internetowej, mogę zmienić jego nazwę. Jednak ta ikona mi nie odpowiada, więc na przykład na stronie Ikon Archive wyszukuję sobie ikonkę. Wszystkie formaty i szukam formatu I C O. Wklejam na pulpicie, zmieniam nazwę.
Zbiór takich ikon powinienem zachować w dobrym miejscu, które nie ulegnie skasowaniu, więc proponuję to zrobić na dysku C. Utworzę nowy folder ikony. Teraz zmienię ikonę skrótu do strony. Klikam prawym, właściwości, zmień ikonę, przeglądaj. Jestem na dysku C, odszukuję ikony, ikonkę otwórz, OK, zastosuj i OK. Nasza strona internetowa ma już odpowiednią ikonę. Teraz muszę ją umieścić w odpowiednim miejscu. Tutaj mamy skrót, ścieżkę dostępu do tego miejsca, ale jeżeli byśmy chcieli przejść ręcznie, to muszę tutaj w wyświetl wybrać, aby były wyświetlane ukryte elementy. W tym momencie przechodzę ten komputer, dysk C, program data, Microsoft, Windows, Menu Start. Tutaj zwracamy uwagę, że będzie to po polsku. Programy. I tutaj przeciągam ikonkę. Przechodzę do Menu Start, wybieram wszystkie aplikacje, szukam skrótu, jest tutaj, klikam na nim prawym przyciskiem myszy i wybieram przypnij do obszaru startowego. Wstecz, ikona pojawiła się i działa w prawidłowy sposób. Gdy Menu Start zapełni się już ikonami i powstanie kolejny panel, informują nas o tym kropki po prawej stronie. Klikając na tych kropkach, przełączam się pomiędzy kolejnymi panelami. Przełączanie się między panelami może odbywać się także za pomocą kółka na myszce. Kręcąc tym kółkiem, przełączam się między panelami. Przenoszenie ikon między panelami Menu Start. Wybieram ikonę, klikam na niej prawym przyciskiem myszy i wybieram opcję Przenieś na początek. Ikona została przeniesiona. Mogę ją złapać lewym przyciskiem myszy, trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy i przeciągam w nowe miejsce. Kolejny sposób przenoszenia ikon. Wybieram ikonę, przytrzymuję ją lewym przyciskiem myszy, łapię lewym przyciskiem myszy, ciągnę w górę na przycisk w górę i teraz ustawiam w odpowiednim miejscu. Zwalniam przycisk. Przenoszenie na dolny panel. Wybieram ikonę, łapię lewym przyciskiem myszy i ponownie na strzałkę. Następuje przeskok i tutaj zwalniam lewy przycisk myszy.